Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Mała aktualizacja odnośnie internetu Fixa. Ci, co śledzą kanał, to wiedzą, że Fix był cały czas na internecie z satelity gdzieś tam z nieba od T-Mobile. Internet domowy w wersji nieograniczonej za sześćdziesiąt pięć złotych, nieograniczonej pod względem danych, natomiast ograniczenie pod względem prędkości do sześćdziesięciu na downloadzie i do trzydziestu, czy tam nawet dwudziestu na uploadzie. Mi to generalnie wystarczało i nieraz pytaliście w komentarzach, czemu ja nie, nie założę światłowodu, no bo po prostu nie było światłowodu tutaj u mnie na wsi, natomiast od jakiegoś czasu założyli na słupie i to przy samym domu Fixa. Więc słuchajcie, skusiłem się. Przedstawiciel zapytał mnie, ile płacę w tym T-Mobile. Powiedziałem, że sześćdziesiąt złotych. Tak naprawdę okazało się, że ja płacę sześćdziesiąt pięć złotych, nawet nie byłem świadomy. No i mówi, że też będę miał u nich sześćdziesiąt złotych, nawet pięćdziesiąt dziewięć coś tam, za prędkość czterysta na downloadzie i sto na uploadzie. No i tak zacząłem myśleć i stwierdziłem, że to jest chyba ten moment. I cała instalacja w gratisie, łącznie z routerem i tak dalej. Więc słuchajcie, od dwóch dni jestem na światłowodzie, no i powiem wam, że jestem pod wrażeniem, powiem szczerze. Ta prędkość sześćdziesiąt do sześćdziesięciu, którą miałem w T-Mobile, no niby mi wystarczała, ale powiem wam, że filmiki cztery K w cztery K na YouTubie, nie powiem, że śmigały. Z uwagi na to, że czasami zacinały, ja miałem na, na stałe ustawione tysiąc coś tam, a nie dwa tysiące coś tam. No a teraz słuchajcie, to naprawdę śmiga i jestem pod dużym wrażeniem. Pokażę wam prędkości. Także kabelek tam podłączony w-, do skrzyneczki i ładnie sobie idzie i wchodzi mi na strych. A tu mi został maszt po jeszcze starej radiówce. No niestety w domu nie mam żadnych kabli rozprowadzonych. Kto to piętnaście lat temu rozprowadzał światłowód? Chyba nawet nie było. Nie wiem, był już wtedy? Także sam kabel niestety nie mógł wchodzić bezpośrednio do środka domu, tylko poprzez strych różne tam kombinacje musieliśmy poczynić. Także tutaj mamy pokój z żoną, to jest mój sprzęt, to jest sprzęt żony. No i mój stary routerek z T-Mobile'a. Tak naprawdę zmieniłem router, wziąłem z Playa, no bo ten agregował trzy pasma, po prostu lepiej to chodziło. Cały ten internet L T E. No a w tym momencie tu mamy routerek z światłowodem, no i na kablu do tych dwóch komputerów idzie sobie internet. No to wchodzimy na speed testa i jedziemy.
No i jak widać na załączonym obrazku, dostawca spełnia warunki umowy. Ping sześć milisekund, no pięknie, a miałem coś koło dwudziestu. No, także to idzie na kablu do tych dwóch komputerów. No a oprócz tego z routera idzie Wi-Fi. No i córki niestety muszą być na Wi-Fi u góry. No to jestem teraz z góry w pokoju jednej córki. Ona tu na razie jest na laptopie i ten pokój jest bezpośrednio nad moim gabinetem. I tutaj spokojnie mogę się połączyć do Wi-Fi pięć G. Laptop oczywiście miał swoją antenkę Wi-Fi, ale dokupiłem taki bajer za czterdzieści parę złotych i powiem wam, że dużo lepiej to śmiga. No to teraz jesteśmy podłączeni bezpośrednio do routera na dole. No i na takiej taniej antence wyciągam prędkość ponad dwieście. A na wbudowanej antenie, która obsługiwała i tak pięć G, było jakieś tam sto trzydzieści. Natomiast w tym pokoju jest po prostu wyraźnie lepiej, łącząc się bezpośrednio z dołem, no bo właśnie pokój jest bezpośrednio nad moim pokojem. Natomiast druga córka jest już obok i tam, jak ona się łączy bezpośrednio z routerem na dole, to niestety tak kolorowo już nie jest, prędkości około pięćdziesięciu sześćdziesięciu, to znaczy w sumie ma dokładnie to samo, co miała na L T E od T-Mobile. W związku z tym, żeby poprawić sytuację, daliśmy tutaj drugi router, który obsługuje całą górę. On się łączy z dolnym routerem, no i rozsyła tu wszystko pięknie u góry łącznie do naszej sypialni i on działa tylko w dwa cztery. Po moich testach wyszło, że tylne antenki ściągają z dołu, w związku z tym dałem je tak na dół, a te przednie antenki rozsyłają. Po prostu były lepsze prędkości, jak te tylne antenki są tak rozłożone. No i teraz właśnie druga córka z drugiego pokoju łączy się z tym routerem. Tak po prostu wychodzi lepiej, ale pokażę wam to. No to jesteśmy teraz w pokoju drugiej córki. Ona była, słuchajcie, na takiej antenie Wi-Fi, chyba czterdziestocentymetrowa i okazuje się, że to i tak słabiej chodziło, jak właśnie ten modemik na Wi-Fi, co dokupiłem do laptopa. Tu też jej wsadziłem dokładnie taki sam. Także ten nowy model widzi teraz pięć G. Ta stara antena nie widziała. No ale jesteśmy właśnie po przekątnej w domu, nie bezpośrednio nad moim pokojem.
No i pięć G w ogóle podobno sobie gorzej radzi z przeszkodami typu sufit. No to wchodzimy na speed testa i łączymy się bezpośrednio z routerem na dole. No i mamy około osiemdziesiąt na dokładnie tej samej antenie Wi-Fi, co tam obok przy laptopie, gdzie było ponad dwieście. No jest ewidentnie słabiej. Połączymy się teraz z dołem, ale nie na pięć G, tylko na zwykłym dwa cztery. Około pięćdziesięciu. No i połączymy się teraz z tym routerem obok, co dołożyliśmy u góry. No dobrze, moi drodzy, czyli tak to w tym momencie u mnie w domu wygląda, czyli ja na dole bezpośrednio na kablu mam czterysta na downloadzie, córka obok, która ma pokój nad moim pokojem, ma ponad dwieście, a druga córka, która jest po przekątnej, ma około sto pięćdziesiąt na downloadzie. A to wszystko za sześćdziesiąt złotych miesięcznie. Napiszcie, czy to dobra cena, czy nie. Dzięki. Trzymajcie się.